Tak chwilkę się poznaliśmy, prawie wszystko on potrafi, naprawdę w tym ringu. Wiadomo, jest troszkę, że tak powiem, zardzewiały, bo miał jakąś potężną kontuzję Achillesa, która została wyleczona.
To Jest Boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Z trenerem Kałużnym, co trener powie o swoim nowym podopiecznym z Chin?
Bardzo doświadczony, bardzo dynamiczny, utalentowany ruchowo zawodnik pięściarski.
Jak można powiedzieć, jakie są jego największe atuty?
Największe atuty, doświadczenie z boksu, umiejętność praktycznie, to tak chwilkę się poznaliśmy, prawie wszystko on potrafi, naprawdę w tym ringu. Wiadomo, jest troszkę, że tak powiem, zardzewiały, bo miał jakąś potężną kontuzję Achillesa, która została wyleczona. Wznowiliśmy treningi, no ale jak oglądam jego walkę z cieniem, no to on wszystko prezentuje. No, jest doświadczonym zawodnikiem, ma mnóstwo walk stoczonych, walczył na pewno z najlepszymi zawodnikami na świecie. Troszeczkę tej rdzy trzeba jakby tej sportowej rzucić i bardzo dużo potrafi zmieniać rytm. Tak, zmiana rytmu, bardzo silna prawa ręka, zwalnia walkę, umie i ściągnąć zawodnika na siebie i kontrować. Wszystko potrafi.
No, trener tarczował niejednego tam gościa, który nie głaszcze, czy Nikodema Majerzewskiego, czy Marcina Rykowskiego. Jak on wypada właśnie na tym tle? Czy jest silnie bijącym zawodnikiem? Bo to jednak w wadze ciężkiej wiemy, że jest główny atut.
Uważam, że ma najsilniejszą rękę ze wszystkich zawodników. Tak, naprawdę jest to najsilniejsza ręka. Ciężko ją zobaczyć na tarczy, jest bardzo szybka, zmienia kąty w tym zadawaniu tych ciosów i rytm tego ciosu. Bardzo celne, bardzo mocna prawa ręka.
Paweł Sowik jest jego rywalem. Pewnie trener miał szansę go oglądać w Kościerzynie podczas turnieju. To będzie zawodnik, który będzie pasował stylowo?
Long jest bardzo dobrym zawodnikiem. Boksował bardzo dużo. To jest ogromna różnica klas zawodników. Nie wiem, jak odpowiedzieć na to, czy to będzie pasował. No to jest bardzo duża różnica umiejętności zawodników, jak na start.
Czyli to jest walka bardziej po to, żeby sprawdzić, w jakiej on jest formie, jak się czuje psychicznie, jak występuje pod naporem tych wszystkich mediów, świateł i tak dalej.
Tak, tak. Umiejętność dogrania się pierwszy raz nas w ringu, nas w szatni, nas w narożniku, tego naszego takiego teamu, no i wejścia w te polskie tutaj warunki, tak, zgadza się.
Taki zawodnik na początku ile walk powinien toczyć w pierwszym roku, w drugim roku?
Zobaczymy, jak przy rozpoczęciu tych treningów, jakie kontuzje będą się odnawiały, albo jakie napotkamy. Musimy bardzo delikatnie to uważać. I zobaczymy, jak to będzie po pierwszej walce, jak on się będzie czuł. Coraz bardziej na treningu się uśmiecha, po sparingach pierwszej już był zadowolony. On sam czuł się troszeczkę niedobrze, ja mam je nagrane i uważam, że one już były bardzo fajne. On musi jakby mentalnie i fizycznie znowu się połączyć, bo to on wejdzie w ten ring, on musi czuć. On był w bardzo świetnej formie, wiedział, jak ta forma wygląda, więc musimy powolutku wrócić do tego, a potem stoczyć kilka ważnych walk, tak?
No i zobaczymy, jak będzie to wyglądało.
Dużo osób narzeka na ten polski boks olimpijski, który wiadomo dostarcza talentów do boksu zawodowego, że brak tych talentów. Widzimy Czerkaszyna, który z Ukrainy musiał zasilić gdzieś tam polskie szeregi, teraz zawodnik z Chin. Myśli trener, będąc tu gdzieś na placu boju i widząc, jaki jest skala talentu chłopaków, będziemy musieli tak sprowadzać właśnie chłopaków z zagranicy, jak tak dalej będzie w boksie olimpijskim?
Może przede wszystkim powiem, nie znam Czerkaszyna, ale na pewno on mentalnie jest innym zawodnikiem niż polscy zawodnicy bokserscy. Long też jest innym mentalnym zawodnikiem, tak? W ogóle jakby inna grupa społeczna tych ludzi to jest, tak? Oni są bardzo inteligentni na zewnątrz i w ringu i z takimi ludźmi się bardzo miło współpracuje, tak? To nie ma problemów jakikolwiek z nimi, tak? I to jest chyba ich sukces wielki sportowy. To przede wszystkim tak mi się wydaje.
I widzi trener w nim taki ogień i pokorę.
To jest dorosły mężczyzna, to jest ktoś, kto ma swoją wartość. On w ringu na pewno w momencie zagrożenia będzie coraz lepszy. O to chodzi.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To Jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.